Czy lubisz się wypowiadać na temat polskiego rapu? Yy... <laughs> Z... Kurwa stary, zależy, bo to jest tak, że ja się w internecie, mając świadomość tego, że dużo rzeczy może być gdzieś tam przekręconych, trochę wyjętych z kontekstu, ktoś może sobie dodać interpretację, to się staram tak kurwa ostrożnie wypowiadać, bo są raperzy, o których mam bardzo dobre zdanie, są raperzy, o których mam neutralne zdanie i są raperzy, którzy no na przykład swoim zachowaniem albo swoją muzyką gdzieś tam są... Jest mi z nimi nie po drodze, biorąc pod uwagę jakiś tam mój zbiór zasad. Ale z tego względu, że często staram się wypowiadać właśnie w taki sposób, że wyrażam swoje zdanie, ale tak, wiecie, nie tak krótko, żeby coś tam powiedzieć w dwóch słowach, jak mogę powiedzieć do znajomego, bo nie chcę, żeby ktoś to, ktoś to potem przekręcił, no to czasem mi się ciężko wypowiadać o polskim rapie. A inna sprawa jest też taka, że ja aż tak dużo nie słucham polskiego rapu. Poza kilkoma wykonawcami, których bardzo cenię, to sobie lubię coś posprawdzać. Jak będziecie chcieli mi coś tam pokazać ciekawego, to możecie mi yy, podesłać. Możemy sobie zrobić taki stream, bo ja to też gdzieś pytałem o to w tej, w tej ankiecie. Możemy sobie robić też przeglądy mainstreamu. Ja będę miał wtedy potrzebę, żeby się dowiedzieć, znaczy nie potrzebę, e, chciałem powiedzieć, że będę miał wtedy powód, żeby się czegoś nowego dowiedzieć. Może odnajdę coś fajnego jeszcze w polskim rapie, ale no na dzień dzisiejszy to po prostu też moja znajomość polskiego rapu nie jest aż tak chyba dobra.